Szanowni Państwo, na początku tego tygodnia zostałem poinformowany, że moje felietony, które przedstawiałem co tydzień w niedzielę o godzinie 20:50 w telewizji Trwam i Radiu Maryja, zostają zawieszone. Dzwoniący do mnie w tej sprawie ojciec redemptorysta, którego notabene od lat znam i bardzo lubię, w uzasadnieniu użył pięknej formy oznajmująco pytającej. Przecież pan profesor rozumie. Natychmiast odparłem, używając sentencji z filmu Miś Stanisława Barei. Dlaczego nie verstehen? My wszystko verstehen, pan spocznie, pan usiądzie, się załatwi. I zostało załatwione. Tak jak przed 9 laty, gdy ten sam ojciec redemptorysta dzwonił z propozycją podjęcia się wygłaszania przeze mnie felietonów w tychże mediach. Jeśli dobrze pamiętam, 4 razy z rzędu odmawiałem, aż wreszcie zostałem przekonany. Zaczęła się więc moja przygoda z publicystyką, trwająca w telewizji Trwam i Radiu Maryja niemal 9 lat. Przez ten czas wygłosiłem ponad 300 felietonów. Wiele ukazało się w formie książkowej w języku polskim i angielskim. Spotykały się one i nadal spotykają z dużym zainteresowaniem i niezwykłą życzliwością z Państwa strony. Dlatego też zdecydowałem się na kontynuację. Będę przedstawiać je na własnej stronie internetowej www.piotrowski.org.pl i Facebooku. Tego samego dnia i o tej samej godzinie, co dotychczas, to jest w każdą niedzielę wieczorem. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam www.piotrowski.org.pl. W tę niedzielę felieton zatytułowany Plusy, minusy, koronawirusy. Serdecznie pozdrawiam, Mirosław Piotrowski.